Drużyny już przy swoich bramkarzach. Wzmaga się doping na oświęcimskiej hali, jak mu w środku. I arbiter główny spotkania właśnie rozpoczął pierwszy bój. O, walka przy bandzie. Teraz Oświęcimianie, Koblar czeka na podanie, Sebastian Kowalówka. Koblar solowa wysokości Bulika. Zakładają Oświęcimianie chyba zamek Pretnar do środek. Była odbitka i Alex Trandin wśród oświęcimskiej publiczności. Na niebieską. Zatko, bardzo dobre podanie do Sebastiana Kowalówki, rozegrali to. No i Aleksiej Trandin podje. Steber zostawił krążek. Dobrze, teraz Jelakow. Jelakow przed bramkę i Sanders tutaj odprowadził. Unia z prawej strony. Przygocki. Przygocki do środka. Trandin przepuszcza krążek. Jest Mate! Szukał tu krótkiego słupka. Teraz bardzo dobra akcja Gdańszczan. Marzec. Marzec z prawej strony. Dobrze wycofał. No i tutaj duża szansa z strony. Rozgląda się za partnerami. Sebastian Kowalówka. Kowalówka jeden zwód, drugi zwód. Zatrzymywany nieprzepisowo. Kara. Jeszcze uderzył krążek Kalan. Do Kowalówki teraz na środku Klement Pretnar. Rozgrywają to Oświęcimianie, szukają dogodnej pozycji. Dobrze pociągnął Klement Pretnar. Jego Przygocki do Trandina. Trandin do boku bramki. Jeszcze tam czaił się Mate, ale krążek przed bramką. Daje się Lotosowi wybić go ze swojej tercji. Jeszcze zatrzymany krążek i teraz Radek Mate miał troszeczkę wolnego miejsca. Zamiast jeszcze raz Danieluk, ale źle odbił krążek Danieluk. Jest krzemień między bulikami. W ostatnim momencie Pastryk odbił ten Oświęcimski atak. Od razu wyrzucił krążek do Malickiego. Malicki z prawej strony szukał krótkiego słupka. Będzie zagrożenia na żadnej ze stron, chociaż przedzierają się gdańszczanie. Jeszcze próba strzału, za szybko powie strzał i oklaski, myślę tutaj oświęcimskiej publiczności. Na pewno dla Clarka Sandersa, ale przepraszam Państwa, Polodna z Kalanem będą wznawiać grę. No już Gocki na środek, dobrze do Trandina. Trandin wjechał już w tercję Lotosu. Trandin, solowa akcja Trandina, już podciągnął. Obrońcy w teamie Unii. Bardzo dobre podanie praktycznie przez całe lodowisko. Czwarty bieg na prawą stronę do Wanata. Dobre wycofanie bez uszka i jak widzicie, taku z lewej strony Rożkow. Rożkow wycofuje, no i Jelakow. Teraz udało się dobrze uruchomić Marca, Szymon Marzec, ale prosto w Sandersa z prawej strony nadjeżdżał. Mal podaje do Popowa, Popow najeżdża z lewej strony, rozgląda się za partnerami i czekał tam. Teraz Garszyn, Garszyn z prawej strony, Garszyn! No i do raka. Tomasz Fucik, to mogło się podać. Na środek, Rożkow. Ach, to mogło zaskoczyć Sandersa, uwijał się. Pretnar pociągnął, ale zasłonięty. I teraz uderzył jeszcze Koblar, ale przepiękna parada to ma Siemion Garszyn. Garszyn znalazł Oriechina za bramką. Oriechin przed bramkę! Jest bramka! Wyszukał Jakuba Wanackiego. Oriechin i tutaj z najazdem Jakub Wanacki nie dał szans Fucikowi. Dopiero dwa szybkie podania. Strzał praktycznie z pierwszego krążka i dopiero teraz mocno Trandin utrzymuje się przy krążku. Aleksy Trandin dobrze podał i no i wydawało się, że Radek Mej. Danieluk zjeżdża do prawej strony, Danieluk blokowany! No nie zatrzymał go do końca Klement Pretnar. Lana Koblar czekał przed bramką. Pretnar!
Pretnar w swoim stylu i kolejna bramka! Klemen Pretnar, jak on to robi? Jak on to robi? W ostatnim meczu na własnej tafli z Cracovią Kraków zdobył dwie takie bramki. Przymierzył tam krążek, chyba odbił się od któregoś z obrońców, czy od bramkarza nie zauważył. Zatrzymał, pognał za krążkiem Temar, ale jest osamotniony, ależ przygrzmocił Andrzej Temar. Ale to sekundę. Będziemy zaczynali tą decydującą trzecią tercję. Już tą próbę wrzutki, ale dobrze przejął krążek Kowalówka. Kowalówka jeden zwód, Kowalówka po lodzie z backhandu, ale Rożko walczył na bandzie, ale teraz Temar z Garszynem wywalczyli krążek. Temar! As! Uderzył Rożkow z prawej strony. Wanacki, tutaj Patryk Róża pokazuje, prawa strona nieobstawiona takim gestem, no i potraktował to raczej jak troszeczkę wymuszenie faulu. Polodna oddał do tyłu uderzenie Konstantin Cieślkiewicz, ale sędzia nie dopatrzył się, bardzo dobre podanie, no i jak nie wykorzystał. Potraktowany Patryk Noworyta traci krążek, Mocarski z prawej strony, Mocarski prosto w Sandersa, czy będzie dobitka? No. Saur, Kalan z lewej strony, teraz Oświęcimianie zaczęli atakować, Kalan szukał miejsca. Bramki Sandersa, Polodna i Kalan, Polodna wygrywa krążek, jest Hawlik, uderzył mocno, ale do boku. Podjął teraz do niego Marzec i chyba będzie pierwszy pojedynek bokserski. Marzec wpadł na Trandina, Trandin przewrócony, jeszcze kolejni zawodnicy, Krasowski, Przygodzki, tam siłują się. I tutaj jeszcze Trandina okłada leżącego, Trandin podnosi się z lodu, podnosi to Marzec, okłada Trandina, Trandin nie może podnieść się jeszcze arbiter, trzyma Szymona Marca, tu Wanackiego zatrzymuje kapitan Lotosu. Zuszka holuje krążek do Temara, Andrzej Temar pociągnął, ale odbijakiem pewnie do Kalana, Kalan z drugiej strony, Luka Kalan, Luka Kalan przymierzył, zasłonięty Fucik, ale ale co zrobił Sanders? Podał do Danieluka, Sanders sam sprokurował tą sytuację. Teraz Piker ogłasza, że na ławce kar zaś... Teraz publiczność oświęcimska mobil. Przygodzki puścił krążek w stronę bramki. Oj, tej krążek skręca koło słupka chyba z 15 cm. Rec, Hawlik, nie mamy strzału. Teraz uderzenie ponad bramką. Sekunda. Koniec meczu w pierwszym spotkaniu. Zapraszamy Państwa na jutrzejsze spotkanie o godzinie 18 z Lodowej Tafli.